Panie Jezu, Ty byłeś blisko uczniów żeglujących po morzu i wybawiłeś ich.
Przede wszystkim, żeby ten most nie rdzewiał tak szybko.
Tym, co będą chodzili i tym, co nam zbudowali.
Wszystkim zdrowie budowniczym wszystkiego najlepszego.
I tym, co pieniądze dali.
Pomysł budowy kładki to był już dosyć dawno. Tu w tym miejscu leżało kilka bali przerzuconych przez rzekę i z tej przeprawy korzystali ludzie. Oczywiście drzewo spróchniało, wpadło do wody. Są osoby, którym skraca drogę. Są osoby, które korzystają z tego, czy będą korzystały z tego obiektu jako z ścieżki rowerowej, turystycznej. Ja myślę, że taki obiekt jest potrzebny. Po dzisiejszym spotkaniu tutaj i wizycie osób i z jednej gminy, i z drugiej widać, że ten obiekt był potrzebny.
Hipotetycznie zakładamy tutaj, że jednak do nieszczęścia nie dojdzie. Kładkę w końcu projektowali specjaliści, w końcu wypowiadali się na ten temat w różnego rodzaju uzgodnieniach osoby, które w tym kierunku się kształciły, mają jakieś doświadczenie zawodowe i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.